Przeżył Titanica, a jego kraj nazywał go tchórzem przez resztę życia. Poznaj Masabumi Hosono, jedynego japońskiego pasażera na Titaniku. 15 kwietnia 1912 roku. Statek tonie. Jest uwięziony pod pokładem, ale walczy, by wydostać się na górę. Gdy flary oświetlają niebo, przygotowuje się na honorową śmierć. Ale wtedy oficer krzyczy: miejsce dla dwóch osób. Ktoś wskakuje. Hosono myśli o żonie i dzieciach, i on też skacze. Przeżywa. Ale tu jest zwrot akcji: Japonia go zwolniła. Gazety go zniszczyły. Podręczniki nazywały go hańbą. Dlaczego? Powiedzieli, że powinien był umrzeć jak samuraj. Najdziwniejsze. Nie chodziło nawet o honor samuraja, to była wina zachodniej książki o manierach, która przekonała Japonię, jak powinien postępować dżentelmen. Hosono zmarł w 1939 roku, wciąż wierząc, że jest hańbą. Jego wnuk. Założyciel Yellow Magic Orchestra. Zostaw subskrypcję, aby zobaczyć więcej.